Oczy całej Polski zwrócone są obecnie na Wałbrzych, bo właśnie tutaj wyjątkowo wcześnie postawiono na szeroką diagnostykę testami antygenowymi. Testy antygenowe wykrywające koronawirusa praktycznie dopiero teraz zyskują uznanie środowiska naukowego i od niedawna traktowane są jako wiarygodne narzędzie do wykrywania zakażeń. Wałbrzyski Szpital imienia Sokołowskiego oraz Urząd Miejski w Wałbrzychu powszechnie stosują je od miesiąca. Miasto kupiło około tysiąca testów. Dopiero od niedawna W H O uznała, że pozytywny wynik takiego testu w połączeniu z konkretnymi objawami można zakwalifikować jako potwierdzone zakażenie, bez konieczności dodatkowej diagnostyki testami molekularnymi. Jak te testy sprawdziły się do tej pory w naszym mieście?
Tak, to trzeba powiedzieć, że miasto już od ponad miesiąca dysponuje, czy też zakupiło testy antygenowe. Wzorem szpitala imienia Sokołowskiego w Wałbrzychu takie testy zostały kupione. One są przede wszystkim wykorzystywane do tego, aby testować i izolować, czy też wynajdywać osoby zarażone wśród pracowników Urzędu Miejskiego, wśród pracowników instytucji podległych, spółek, MOPS-u, ale także testujemy nimi, testujemy nimi pensjonariuszy D P S-ów, testujemy dzieci, które są w domu dziecka. Zależy nam na tym, aby, aby ten, ta transmisja wirusa była jak najmniejsza, a ten test dzięki temu, że wynik jest w piętnaście minut, pozwala to w sposób idealny. Wiemy po prostu szybko, kto jest chory, a kto nie.
Miasto kupiło około tysiąc testów i dotychczas zużyło już połowę. Jaki był efekt ich wykorzystania?
Od początku, kiedy używamy te testy, mieliśmy około kilkudziesięciu wyników pozytywnych, w tym oczywiście D P S, gdzie jak wiemy na Sobięcinie mieliśmy takie ognisko. Dzisiaj wiemy już, że to ognisko wygasło, bo dzisiaj D P S miał testy robione ponowne i nie ma tam już żadnych chorych.
Co ważne, testy są szybkie. Jak już wcześniej wspominano, wynik otrzymuje się po piętnastu minutach. Są też o wiele tańsze i według najnowszych wytycznych traktowane są jako wiarygodne. To z nich korzysta obecnie rząd Słowacji, testując wszystkich swoich obywateli. Jak podkreślił prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej na swoim Facebooku, testy te i ich masowe używanie pozwalają w szybki i tani sposób wykrywać osoby zakażone, w tym chorujące bezobjawowo. W konsekwencji ogranicza to rozprzestrzenianie się wirusa.